Rower towarowy. Powoli czas się zająć rowerami w Graz. Oni używają takich rowerów towarowych różnych konstrukcji. Tu jest jak jest układ kierowania przenoszony z kierownicy. Tu jest buda towarowa. I co ciekawe, zamiast łańcucha jest pasek. Oczywiście hamulce pneumatyczne, znaczy hydrauliczne i tak dalej. Rowery są czasami w wersji elektrycznej, ze wspomaganiem elektrycznym. Ten chyba czegoś takiego. Rzeczywiście są przeróżne, no ale powoli, powoli będę kolekcjonował. No i oczywiście zwykłych rowerów jest mnóstwo, zwykłych, klasycznych, tak? Włączając to napęd elektryczny. Tutaj Grazczanie zapinają rowery w ten sposób, że ten rower akurat jest po prostu postawiony w stanowisku, a zabezpieczony jest w taki sposób, że koło jest przypięte. Ten rower zabezpieczony jest w taki sposób, że rama jest przypięta do stojaka. Podobnie jak ten, solidne zabezpieczenie, ale rama przypięta do stojaka, a i przednie koło, czyli to już jest lepiej, to taki brytyjski sposób. Podobnie ten. Tutaj jest koło spięte z ramą, a sam rower nie jest przypięty do stojaka. Rowerów jest oczywiście mnóstwo. Ludzie jeżdżą na nich cały rok.